Już zaczynać? Tak? Aha. Aga. Cóż mogę o niej powiedzieć? Bardzo osoba o bardzo szerokich zainteresowaniach. Teatr, taniec, śpiew, muzyka. Zresztą zobaczcie sami.
Eres tú para mí.
Jedyne, czego nie można jej odmówić, to talent do śpiewania. Po prostu warsztat wypracowany od najmłodszych lat.
Księżyc na to odrzekł się.
I o koniku, tak? A jak się postarasz.
Szukaj mnie, bo sama nie wiem już. I nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Pora kończyć, więc przypomnę tutaj motto chłopcy. Ten kagańczyk, warkocz jej płonie już, dookoła złoty kurz, a wariatka jeszcze tańczy.
Osoba, która bardziej dramatyzuje, więc bardzo do niej to pasuje. Jest strasznie zabiegana z powodu wiecznych zajęć, a to jakiś step, śpiewanie, taniec, dramat, nie wiadomo co innego. I ja...
A, chce uchodzić za młodego galanta. Czy ten sługa szatana, pijany zawsze jak Holender, mógł się czegoś dopatrzyć w moim zachowaniu?
Czym dla niej jest życie? Myślę, że życie dla niej jest jedną wielką sceną i nie zapowiada się na to, żeby szybko z niej schodziła.
Siema.